Posiadanie broni palnej w Polsce jest bez sensu. Z takim komentarzem się spotkałem. Ktoś napisał, że bez sensu jest posiadać broń palną w Polsce, ponieważ może strzelać tylko ogniem pojedynczym. I tak, na pozwolenia do celów kolekcjonerskich, sportowych możemy posiadać tylko broń, która strzela ogniem pojedynczym i to jest dokładnie taka broń. Broń, która strzela ogniem pojedynczym. Przede mną jest tarcza, w magazynku mam jakieś dwadzieścia nabojów, więc teraz sobie strzelimy na czas, zobaczymy, w jakim czasie uda mi się opróżnić ten magazynek i czy będzie to jakkolwiek skuteczne, bo przecież to nie ma sensu. To jest powód, dla którego nie warto posiadać broni, bo nie można posiadać broni full auto. Ok, opróżnione. Przypominam tylko, że to jest broń, która strzela ogniem pojedynczym, tak jak widzieliście. Totalnie semi-auto. Podchodzimy sobie teraz do tarczy. Po czternaście strzałów udało się to strzelić w dwie i pół sekundy. Jest to wszystko w obrębie otwartej dłoni. Tak jak widzieliście, no jednak jest to nieskuteczne.